Aby znaleźć choinki na nowe rancho. Jest początek stycznia, jest to czas, kiedy ludzie wystawiają choinki po świętach, tak? I pozbywają się tych drzewek i bardzo często właśnie w tym czasie można znaleźć na osiedlowych śmietnikach choinki, które świetnie będą nadawać się do naszych ogrodów. Dlatego dzisiaj jestem z misją, poszukam choinek na nowe rancho i powiem Wam króciutko, czym sugerować się, na co zwracać uwagę, jeżeli chodzi o wybór choinki nie tylko na święta, ale podczas takiej właśnie styczniowej akcji, jaką w tym momencie prowadzę. Słuchajcie, oczywiście mówimy o choinkach w donicach. Choinki w donicy to na przykład jodły, tak, wykopane z gruntu, czy też świerki białe, które są uprawiane w donicy od samego początku. Świerk pospolity i jodła kaukaska to są choinki, które no macie właściwie 100% pewności, gwarancji tego, że są one wykopane z gruntu, więc zwracamy oczywiście uwagę, żeby była to choinka w donicy. Im większa donica, tym lepiej. Jak będziecie szukać gdzieś tych choinek, tak, czy też będziecie wybierać na kolejne święta choinkę, zwróćcie uwagę, żeby donica była jak największa. Dlaczego? Ponieważ daje to nam szansę na to, że ten system korzeniowy jest jak najmniej uszkodzony. Bardzo często zdarza się, że widzimy choinki, które są w nieproporcjonalnie małej donicy względem samej choinki. Oznacza to niestety zazwyczaj tylko tyle, że system korzeniowy został uszkodzony, tak, w momencie wykopywania tej choinki. Więc zwracajcie uwagę na wielkość donic. Im większa donica, tym lepiej. Im mniejsza z kolei i młodsza roślina, no to tym większa szansa na przyjęcie się takiej choinki. Z doświadczenia wiem, że takie choinki do metra, i tylko takich szukam, mają około 70% szans na przyjęcie się przy odpowiedniej oczywiście opiece. Natomiast te powyżej metra do 2 metrów to już tylko 30%, więc jest różnica. Ja szukam tylko tych do metra wysokości, małych, młodszych roślin, znaczy małych, młodszych drzewek, ponieważ one mają właśnie te szanse na przyjęcie się zdecydowanie większe. Powyżej 2 metrów w ogóle nie szukajcie, odradzam, bo to jest raczej awykonalne, żeby się choinka ponad dwumetrowa przyjęła. Do metra wysokości, 70% szans przy dobrej opiece. Słuchajcie, kolejna taka ciekawostka i informacja dotycząca choinek. Świerki zdecydowanie lepiej przyjmują się niż na przykład jodły kaukaskie, tak? To taka informacja, jeżeli ktoś dopiero zaczyna swoją przygodę z szukaniem styczniowym choinki po pobliskich osiedlowych jakichś tam miejscach zrzutu choinek, no to po świątecznym miejscu zrzutu choinek, nie wiem jak to nazwać, no zazwyczaj to jest przy jakichś śmietnikach osiedlowych, tak? No to szukajcie świerków, ponieważ one mają jak największą szansę, mają większą szansę na przyjęcie się niż na przykład jodły. Słuchajcie,